Założę się, że nie wiedzieliście, że istnieje kawiarnia, gdzie pieniądze nie mają znaczenia. Serio, żadnej gotówki. W Japonii możesz zapłacić czasem, żadnej karty. Tylko wasz czas. Zasada jest taka. Zamiast wykładać gotówkę, pomagacie przez chwilę. Może zmywacie naczynia, sprzątacie, obsługujecie klientów i dostajecie kawę. Gdy już pomożecie, kawa jest na koszt firmy. Ale nie chodzi tylko o darmowe napoje. Pracując razem, ludzie nawiązują kontakty, śmieją się, naprawdę się zaprzyjaźniają. Całe to miejsce bardziej przypomina wspólnotę niż tylko biznes. To wywraca całe doświadczenie kawiarniane do góry nogami. Nie jesteś tylko klientem, jesteś częścią zespołu, nawet jeśli tylko na godzinę. Spróbowalibyście czegoś takiego? Czy kawiarnia Płać Czasem sprawdziłaby się w Polsce? Wyobraźcie sobie, że zamiast płacić, wymieniacie ją na trochę pracy zespołowej i mnóstwo pozytywnych wibracji. Dajcie znać w komentarzach, spróbowalibyście, czy to zbyt szalone? Spróbowałbyś takiej kawiarni w Polsce?